Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj Cywil kończy osiem miesięcy, więc będziemy obchodzić takie mini urodziny. Wiem, że to nie są pełne urodziny, nie minął rok, ale co miesiąc staram się jakoś tam obchodzić to i pamiętać, że w kalendarzu minął właśnie ten dziesiąty, bo on się urodził dziesiątego października. Co tam robisz? Chodź tutaj, będziemy otwierać paczkę do kamery. Fuj! Cywil się bardzo niecierpliwi, więc po prostu otworzymy paczkę. Z okazji jego urodzin zrobiliśmy mu paczuszkę, potrzebne dla niego rzeczy kolejne. O matko, Cywil, zobacz! To są fajne smaczki. Wyglądają super i wygląda to jak taka owsianka, jak takie pudełko na owsiankę. Spróbujemy? Jestem ciekawa, one są gruszkowe. Nie, jabłuszkowe. To są takie typowe smaczki do treningów. Och, jakie pyszne! Chodź, jeszcze masz. Masz. Super, pudełko jest bardzo fajne, zamykane, można, można po prostu sobie to wziąć od razu całe w pudełku i iść na taki trening. No buzi, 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 buzi. Z tej samej serii smaczki, tym razem tutaj z elementem jakiejś żurawinki. One się naprawdę bardzo fajnie otwierają, także nie ma żadnego problemu. Chodź, otworzymy. O, już czekasz. Teraz ten przysmaczek dla ciebie. Masz. Tak śmiesznie mlacka. Nieodłączalnym elementem każdego zamówienia są oczywiście worki na kupę Cywila. Te worki są moimi ulubionymi workami, one są jakieś takie bio i w ogóle są mega fajne, jeśli chodzi o otwieranie tych worków, bo robi się to dosłownie w sekundę, nie ma żadnego problemu. Mamy kolejne smaczki Cywil. Większość smaczków, które zamówiliśmy, są takie do na przykład mat węchowych albo właśnie na treningi, no bo takich nam zabrakło. W poprzednim haulu zakupowym pokazywałam Wam takie duże ciastka. One się jednak nie sprawdzają, jeśli chodzi o takie wyjścia. One są za duże i na treningi też się nie sprawdzają za bardzo. Te są super, bo to są w ogóle z podzielonymi takimi pudełeczkami. Można wziąć takie całe pudełko, iść na spacer i od razu sprawa załatwiona. Bardzo fajnie. Fajnie, bo ja mam wszystkie smaczki w kieszeniach od kurtek. Wszystkie kurtki mam w smaczkach i po prostu ten zapach jest taki dość intensywny. Jak gdzieś idę, to po prostu yy, no czuć te smaczki po prostu. No już, dajemy, już. Sprawdzamy. Takie malutkie kosteczki. Zostań. Masz. Dobre? Dobre, Cywil? Boże, pachnie jak taka kostka rosołowa. Co to dla niego taka mała kostunia? Nie? Zobacz, to piłeczka dla ciebie! Kupiliśmy też taką piłkę. Szczerze mówiąc, myślałam, że ona będzie troszeczkę większa. Nie pamiętam, ile kosztowała, chyba dziesięć złotych. On będzie na pewno gryzł ten element taki gumowy. Obstawiam, że to zaraz rozgryzie. Masz. Masz, to twoja, dla ciebie. Kolejne smaczki dla Cywila, tym razem jakieś takie w kształcie kosteczek. Chłopaku, żebyś ty się nie roztył. Masz.
Test smaku. Jak oceniasz? W skali jeden do dziesięciu? O, zobacz, Cywil. A tutaj kolejne pudełeczko, tym razem bananowe. Jestem po prostu zauroczona opakowaniem. Już, tak, tak, dobrze, dobrze, już dajemy. No, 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 proszę. Łapa. Dobry pies. Piątka. Dobry piesek. Masz. Leżeć. Leżeć. Dobry piesek. Ostatnio uczyłam nowej sztuczki Cywila. Cywilek? Cywil? Cywilek? Dobry piesek. Fajnie to wygląda, nie? Chyba mu smakują te smaczki. Dobry pies. Trzeba będzie chyba umyć zęby Cywilek. Kupiliśmy mu pastę do zębów. W poprzednim haulu zakupowym, który Wam tutaj podlinkuję, kupiliśmy szczoteczkę do zębów, no ale stwierdziliśmy, że pasta będzie też niezbędna, dlatego no pastę do zębów taką dla piesków i kotków zakupiliśmy. Będziemy mu szorować ząbki, zobaczymy, jak to pójdzie. No i teraz przejdziemy do kolejnej części, rzecz, która jest dosyć potrzebna nam. Mimo że Cywila dosyć dobrze widać w ciemności, no bo jest białym psem, to jednak teraz jak wyjedziemy, no to taką chcieliśmy zakupić ledową obróżkę, żeby widać było go z daleka, żeby się świeciło. Ta obroża jest LEDowa, nie na baterię, tylko na ładowarkę. Można ją podłączyć do ładowarki i jest spoko, jest też wodoodporna, także myślę, że dla Cywila będzie idealna. Ale chyba nie planujesz żadnych kąpieli nocnych, co? Czy planujesz? Planujesz kąpiele nocne? Powiedz. Kolejna rzecz, którą kupiłam w Kakadu, jest coś, co przyda się podczas spacerów. To jest taki butelka na wodę. Tutaj się wlewa wodę. Jeżeli piesek chce pić, no to się to otwiera. No i tutaj może się po prostu łatwo i szybko napić. Potem się składa i się idzie dalej. Jest to o wiele lepsze rozwiązanie niż chodzenie z butelką i z jakąś taką miseczką. Dlatego myślę, że na pewno, na pewno to się przyda. Jedyne co, no to po prostu cena zawrotna, no bo zapłaciłam za to dwadzieścia złotych, a potem poszłam do Rossmanna i w Rossmannie aktualnie są identyczne za siedem, także polecam pójść do Rossmanna, jeśli potrzebujecie takich wodopoi dla psów. Poidełek! To kupiłam też stacjonarnie w Kakadu. Bardzo mi się ona spodobała. Jak ją zobaczyłam, tą piłeczkę, to stwierdziłam, że Cywil na pewno będzie chciał ją gryźć, jednocześnie będzie chciał ją łapać, jednocześnie ona będzie odbijała się w różnych kierunkach, takich niespodziewanych, że nie rzucamy i na przykład piłka zostaje w trawie, tylko że ona będzie się odbijać w różne miejsca i to jest takie niespodziewane dla Cywila i on wtedy e, chętniej po prostu łapie te piłeczki, które mu się rzuca. No i ostatnia rzecz, chyba najważniejsza podczas tego zamówienia, to jest mata chłodząca dla psa. Teraz, kiedy były te upały, naprawdę było gorąco, ponad dwadzieścia stopni, Cywil naprawdę mega się męczył i ja widziałam, że po spacerze koło dwunastej on naprawdę bardzo sapał. Wyczytałam w internecie, że dobrym sposobem na ochłodzenie pieska Jest zmoczenie ręcznika zimną wodą i położenie. To jest taka alternatywa, jeśli nie ma się maty chłodzącej, no ale potem stwierdziłam, że no taką matę chłodzącą trzeba koniecznie zakupić. Są różne opinie na temat mat chłodzących. Niektórzy twierdzą, że może to się wiązać z jakimś zapaleniem pęcherza u, u psiaków, no ale mimo wszystko widząc mojego psa, który się męczył i który dyszał i który naprawdę już nie wiedział, co ma ze sobą zrobić podczas tych upałów, no to stwierdziłam, że mata chłodząca no musi, musi być, tym bardziej, że Cywil nigdy nie lubił ciepła, zawsze szukał zimna, nawet zimą jak było, była minusowa temperatura, to on kładł się w najzimniejszych miejscach w mieszkaniu. Chodź Cywilek, zobacz, tu jest mata chłodząca. Jak chwilę się położy rękę i chwilę się tak potrzyma, no to faktycznie czuć, że jest chłodna. Ty lubisz takie chłodne miejsca, co? Kończymy już ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawiajcie kciuki w górę, jeśli chcecie więcej filmów z Cywilem. No i oczywiście widzimy się w kolejnych odcinkach na tym kanale. Buziaczki, do zobaczenia, pa!